Привет, Поляки! Chodźcie, wam pokażę, kupiłem rower. Wiecie, jak ostatnio mi ktoś ukradł rower z klatcy, z klatki schodowej, to postanowiłem, że kupię sobie rower i będzie fajnie. Będę sobie jeździł i nagrywał po prostu Naddniestrze. Już Bartek wszystko tutaj wystarczająco pokazał w samym Naddniestrzu, w samym Tyraspolu, w samym centrum miasta. I pomyślałem, że dobra inwestycja to będzie kupić sobie rower i jeździć sobie poza miasto i robić jakieś urbexowe raczej rzeczy. Raczej takie rzeczy ukryte od oka, od mojego nawet. Ale Roman, przecież to już w kurce w mieszkaniu. Najpierw ja się ubieram, później odpalam sobie kamerkę i myślę, że o, dzisiaj nagram jakiś fajny vlog. Czyli ja jestem po prostu przygotowany, żeby lecieć na ulicę i nagrywać dzisiaj przez ten cały dzień. Zobaczyłem, że on kosztuje nowy w dwa razy mniej, jest francuski rower. Eee, nie wiem, jak oni dostają te rowery, może przez Rumunię <laughs> jakąś. Ale to jest wolny rynek, no jak widzę ogłoszenia, widzę ceny, kupuję sobie rower. Oto i on czeka. Zdorowo.
Сабмен. Наконец-то мы снова в сборе.
Наконец-то мы снова w zborie.
Знака.
Sasza mówi, że w końcu my kupiliśmy sobie rowery normalnie. Dobrze, jedziemy bardzo ekstremalnym sposobem, zwiedzać ekstremalne rzeczy. Dlatego nie wzięliśmy ze, ze sobą nawet ni, ani pompkę, ani, ani nic w ogóle. Ludzie ubierają się jakoś inaczej. Widzę, że dużo fajnych, fajne, fajne ubranych ludzi na ulicy. A tak się okazało, że ja zapomniałem, że dzisiaj dzień prawdziwego mężczyzny. Po rosyjsku to się nazywało kiedyś w Związku Radzieckim Dzień Защитника Отечества, a teraz to jest dzień po prostu mężczyzny, tak zostało. Niestety mamy dużo krawężników. Kurde. Sania, w ogóle gdzie idziemy?
Вообще едем в достаточно классную локацию.
Ja usłyszałem dużo razy słowo zabroszone, to, to, to znaczy opuszczone. Dzisiaj nie, troszeczkę nauczymy się rosyjskiego też, bo my będziemy całkowicie rozmawiać ze sobą po rosyjsku, a później po prostu dodam napisy.
I bomb like Saddam twice. Smoke fills the room like the intercom vice. I'm wicked enough to punch you in your inner mind's eye until you black out and wake up within the land of Mount Zion. Whack get screamed on and how to retire. I got the eye of the tiger like Rocky's theme song. Step in the concrete.
Jak widzicie, kolejne normalne takie spotkania pod szerifem. Zdrowa. Zdrowo jeszcze raz.
Привет еще раз.
Śpiczny rozgovor, że normalny wiel?
Да, да, да. И такие, знаешь, начинаем друг на друга спускать.
Za drugie drocita. Chłopaki, chłopak stąd, my jesteśmy z Tyraspola. No nie, ja z Tyraspola.
Sasza.
Sasza, Sasza. A, Sasza, Sasza, okej.
Да, да.
Dwa Saszy. Sasza stąd, z Bender, ja jestem z Tyraspola. I ten Sasza z Dniestrowska, a jeszcze...
Я jestem тоже Тираспол. Да, не пизди.
Robimy szybkie zakupy w szerifie, nie można nagrywać i wyjeżdżamy na te opuszczone rzeczy. A куда ты идешь?
Потому что она тут.
Wod?
Да.
On chce wodkę ze sobą, <laughs> wódkę ze sobą wziąć, dobra. To małą, tak? Żeby nie ten. Ладно, русскую берем. Саня, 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 мы взяли еще.
Серьезно?
Да.
А, нормально, нормально. Русская. Ведь мы все русские.
Wymówka jest taka, że dzisiaj, dzisiaj po prostu jest dzień prawdziwego mężczyzny. A no właśnie, chciałem powiedzieć, że Aleksander był ze mną kiedyś na Woodstocku. Na samym pierwszym Woodstocku, na który, do którego pojechałem i stamtąd jeszcze trzyma ten <laughs> swój...
Так. Да, я до сих пор езжу с ней.
Chciałem jeszcze powiedzieć, że ten Sasza, on mieszka poza granicą. On akurat mieszka poza granicą Bender. Co to znaczy poza granicą Bender? To znaczy, że on mieszka już w Mołdawii i dzisiaj on zaprasza do siebie do domu e, i chce, żeby my tam dokarmili, coś tam on zapomniał sobie zrobić. My mamy ze sobą wszystkie, wszyscy wzię, wzięli ze sobą paszporty. Wyobraźcie sobie, żeby pojechać po prostu z Bendery albo wyjechać z Bender, to trzeba mieć ze sobą paszporty, dlatego, że tam są celnicy naddniestrzańscy, oni proszą te paszporty. Sasza pracuje jako programista, ale jeszcze dorabia sobie, um, robię sobie zdjęcie jako hobby, tak?
Так.
Prodawalka to swoje fotografii?
А, не, не, не.
Nie prodawał, jako hobby, ale i linki do ich Instagrama wrzucę, bo mi się wydaje, że robią naprawdę dobrą robotę. Nie płacili mi, ale kupili mi wódkę. Czyli słuchajcie, mamy dzisiaj dwa państwa zaliczonych. No, taki wyjazd. Dodatkiem to może nie nowość, ale się znajdujemy na ulicy Sowiecka i to jest, to jest takie napisane jeszcze nowe. A idziemy do Mołdawii, tam gdzie nie ma takich ulic, takich nazw ulic i napisane wszystko po łacinu, łaciński. Łacińsku.
А,
Zbieram czuchy i wyjeżdżamy. No, przyjechaliśmy już, tutaj urbexowy, urbexowe się zaczyna. Tu są niezłe takie obrazki. Совхоз техникум, производство, производительная сила эпохи. Czyli to jest technikum. Wjeżdżamy na teren technikuma. Ale patrzcie, ktoś sobie ukryte tutaj, w takim miejscu, wybudował dobry dom. To akurat wyglądało bardzo europejsko, ale niestety europejsko tak mogą budować ludzie tylko na schowanych takich miejscach, gdzie po prostu nie ma nikogo. To, to myślałem, że jak wjeżdżamy, od razu mamy ten teren technikuma. No, takich płotów naprawdę nie widziałem tak na Dniestrze, żeby ludzie stawili. Ta, raczej takie z tymi. Takie z cegły, no. Też kontrasty tutaj duże. No, jak widzicie, u nas tutaj urbexów nie brakuje. Nie braknie. Już znalazliśmy jakiś opuszczony budynek, tylko, tylko wyjechaliśmy poza miasto. I od razu. Tutaj napisane jest Cigina Bendery. Cigina to tak się nazywało kiedyś to miasto, kiedy to, było, to miasto było pod Rumunią. Ale szkoda, nie mamy latarki. Co to jest w ogóle?
Слышишь?
Wygląda jakoś ciekawe.
Саша! Вот, поверни сюда. Сейчас я хочу на водичку большую поставлю его. Фокус здесь взял.
A chłopaki sobie robią zdjęcia, a ja nadal nie rozumiem, co to jest. Wejście. Jak widzimy wejście, to wchodzimy, co?
Охуенно,
A ty chcesz fotku или chcesz posнимать? Ale dużo śmieci tutaj.
Ебать! Охуеть!
Такая мусорка вообще пиздец.
Nieźle, nieźle. Ktoś tutaj rzucał, widzicie, wszystko w takich gazetach. Nie wiem, ktoś to z tego śmietnik zrobił, ale w ogóle nie rozumiem, dlaczego oni budowali to.
А где мы подвинем сюда велики, нахуй?
Конечно.
Пиздатая, очень пиздатая локация.
Тогда ёбнем.
Давай, давай, нахуй.
Кто открывает?
Давай, давай, давай. Я... я...
<laughs> Prawdziwy mężczyzna.
А, ну шо, за мужиков?
Ну, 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 хорош, хорош, чувак, нам еще ехать.
Все.
Всё, всё, ну давай, давай, ну еще глоток, ну заебал. Вот эти, вот это вот твои колоритные фотографии, я понимаю.
Jest закуска, jest zagry...
Да ну в пизду, ты что, не мужик, дай нахуй.
Zakąska, zakąska kur...
Вчера фотографировал парня. Мы поехали в Молдову.
Mhm.
Мы проехали через лес, вообще границу не проезжали. Мы как-то тоже поедем. И сфоткал его от отражения в озере.
Patrz.
FinePix Fujic эс три Pro.
Mhm. No, młodzież tutaj w ogóle nie obchodzi to nieuznawanie. Ani na, na, Naddniestrza, ani ta sytuacja ekonomiczna teraz w Mołdawii, najbiedniejsze państwo w Europie. Ale widzicie, tutaj naprawdę nie, nie brakuje ludzi z, talent, z talentem.
Уже три часа.
My lecimy dalej. A na, Naddniestrza.
Eyes may shine, teeth may grit, and all of that shit. And you still won't step to what's next.
Fucking yourself, you need to stop front.
Yeah. Yeah, eyes may shine, teeth may grit, and all of that shit. And you still won't step to what's next. All of a
Next.
Wow.
sudden, you ain't said nothing. Better off.
Better off fucking yourself, you need to stop.
Kolejny pomnik radziecki pośrodku niczego. A już się zbliżamy do granicy, możecie zobaczyć tutaj. Tutaj jest ciekawe, tutaj mamy górę i poza górą już Mołdawia. I tutaj my idziemy po prawej stronie, tam też będzie Mołdawia. Czyli bandery są otoczeni e, Mołdawią, to miasto otoczone jest Mołdawią. Wśród niczego, domki, domki i nagle się pojawia. czterdzieści, czterdzieści jeden, czterdzieści pięć. Ni, niż to nie zabyte. Nic nie zapomnieliśmy.
И еще с войны обстрелянные так стоят.
Wow!
Что то, что это.
А почему обстреливали?
Ну, блин.
No, майнаж запринес.
В девяносто втором, я понял, а это типа какой-то...
A как далеко мы от границы?
Да тут осталось метров триста.
Widzicie, ostrzelany budynek od razu po, poza granicą. Ostrzeli, po prostu ostrzelali, po prostu, żeby, żeby było, żeby, żeby można było ostrz- Coś jest, pierwszy budynek, strzelamy.
Ел.
Fajny domek i Wołga. Gaz dwadzieścia jeden. I <laughs> oczywiście Sasza robił zdjęcia kiedyś. Dobra, mamy tutaj przystanek autobusowy, e, pętla. I co? I pokażę, gdzie granica.
Вон.
Aha.
Флаг развивается на ветру.
Cicho, wypisz. Już sto metrów.
Podjeżdżamy do Mołdawii i idziemy do jego domka. Coś tam zrobimy u niego w domu. Przekroczyliśmy granicę. Okazało się, po raz pierwszy przekraczałem tę granicę. A patrzcie, tutaj ta wioska, tak się nazywa. Dobra, za, za, powiem, bo tutaj liter brakuje troszeczkę. A jestem ciekaw, jak to zostawili w Związku Radzieckim, to mi zawsze było mówione, że w Związku Radzieckim mołdawski był napisany ty, zapisany tylko cyrylicą. Dlaczego tutaj jest po rumuńsku? Nie rozumiem. Czy oni zostawili to w dziewięćdziesiątym drugim? A, i jeszcze ciekawostka. Stoję obok posterunku mołdawskiej policji. Nikogo nie ma. Nikt się nie czepi. Tam mamy, troszeczkę na zooma, tam mamy posterunek rosyjskiej armii, rosyjskiego wojska pokojowego. Za tym mamy granicę z Naddniestrzem. <laughs> Ale mają takie trzy kontrole razem. Tylko że e, mołdawska policja w ogóle nie sprawdza. Widzieliście, nawet nagrywałem obok nich. Tam mamy czołg. Um, no jest ciekawe. Nawet w takich, w takich małych wioskach jest, stoi czołg. Колодца нет.
Просто закрыли, блядь. Нет, он есть, ну типа.
А, он там внутри.
Да, ну. А, ну он не особо глубокий.
Есть? Нет, нет. За успешное, за успешное пересечение границ.
Ты рыбий хуй, блядь, заткнись нахуй, едем, блядь.
Как, jak ta wioska się nazywa? Как называется село?
Фарладаны.
А ты знаешь румынский, да?
Да, да.
Молдавский. Я слышал, чаще всего люди, им стыдно в Румынии разговаривать по-молдавски, да? Ну типа,
Ну да, ну бывало такое, что меня тоже что-то спрашивали, я отвечал на русском, потому что мне как-то непривычно отвечать на, на румынском, да, ну ты стесняюсь.
на румыńskim. To jest dopiero ciekawe, jak wy mówicie, że tak, no, że rządowy język rumuński, a sami jeżdżą do Rumunii i boją się, krępują się rozmawiać po rumuńsku. I tak samo z Simeonem, tak samo z Wasią, jak pojechaliśmy do Rumunii. Tak samo było, dokładnie tak samo. Делаешь себе румынский паспорт?
Да.
Делаешь? Сколько уже ждешь?
Уже два года жду, да.
Я только год. <laughs> Ну, полгода, полгода.
А, <laughs> я два...
Куда будешь ехать?
Ну вот, не знаю еще. Ну, ну да, куда-то в Европу.
В Европу. Окей. A tu, a tu nie jest Europa. Nie? Nie Europa?
<laughs> Не, <laughs> це не Европа.
To nie Europa. I patrzcie, kamazy. Fajnie, no tutaj urbexu nie brakuje. I, i, i psów też, też na łańcuchach. A, to jest tak, chałupa z tyłu ode mnie. A tam naprzeciwko, widzicie, ktoś sobie domek zrobił niezły, co? Wszystko w kamieniu. No i takie kontrasty tutaj są wszędzie, wszechobecne. Dużo ludzi napisane jest obok, że se vinde. Se vinde to znaczy na sprzedaż. Dużo ludzi sprzedaje tutaj domki. I wyjeżdżają stąd, z Mołdawii tej. Wszyscy, no jak widzicie, ja ten, ten nawet Sasza jeden, Sasza dwa, Sasza jeden robi sobie rumuński paszport, Sasza dwa robi sobie bułga bułgarski pas paszport, bo ma pochodzenie bułgarskie. Każdy sam sobie radzi, wiecie? Nie, nie, niekoniecznie, że oni po, po, po wyjeżdżą stąd, nie wrócą. Może być kiedyś w pewnym momencie i zaczną, zaczną rozwijać Mołdawię. A na razie to nie możemy niestety, bo mamy tutaj bardziej taką oligarchię.
Tak jest.
Камера. Ну это дом бабушки остался.
Aha.
Сравнишь.
Ебать!
Aha.
Проколол.
Да.
Сука.
А есть насос, нету?
Да можно найти у соседей.
Ну ты насос ебанул.
Насос?
Вон у мало можно у кого-то там стрельнуть.
Здесь живут, да?
Э,
Редко, да.
Тут жила бабушка, она год назад уже умерла. И мы просто приезжаем, ну там, да, огород, там наводим порядок.
Ну вот, типа я, да.
А что ты берешь?
Tutaj chyba rachunki. Tak, rachunki są.
Это платежка надо там.
Woda. A nie, chleb dla ptaków. Ej! Она всю дорогу на цепи сидит?
Это да, а есть другая, но она бегает.
А чё вы не отпускаете эту?
Я не знаю, ну...
No niestety tutaj też tak jest, że ludzie w ogóle nie rozumieją o tych łańcuchach. Że to jest troszeczkę takie niewolnictwo dla zwierząt. Tam jest super, wow, to szybko. A, to nie głęboko, nie głęboko, да?
Вообще не такое там. Что летом, когда жарко, мы такие, оп, сидим тут, бывает, отдыхаем.
Aha. Ну-ну.
Или оп, включили, и все. Папа сделал. Папа просто электрик, он... Он...
Он так долго раз раскручивается?
Да, он все разгонится вообще жесть. Он улетит крыша просто.
<laughs> Думаешь?
Вот, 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 видишь, какая дичь.
Нихуя себе. Блять. Можно это? Давай.
Давай.
А то выебывается, а потом нет.
<laughs>
Саня, машину достать.
Офигеть! Ты. А.
Охуеть. Короче, у меня походу, я даже...
Я даже уже, я вырос с него, я все равно сидел <laughs> на бампере сзади и вот <laughs> педалями так с горы до горы, да, катался.
И катался. А на, на педалях, да?
Да, но на педалях можем это.
Есть! Сразу же, первый. Чё, кушаем, пацаны?
На, о, давай тогда сейчас.
Пикничок. Коточка, ты свободная, ты не на цепи.
Слушай, просторно.
Типа три комнаты, ну, четыре, можно сказать.
Угу.
Когда-то это бабушка с дедушкой делали.
А ты живешь в квартире обычно сейчас, да?
Да?
У, короче, у европейцев сейчас идет мода наоборот, типа уезжать под городов и ехать типа в дома, понял?
Ага. Ну, если тут сделать, знаешь, по-другому все. Конечно, можно жить. И дом вообще другой построить. Ну, то есть, он просто чуть смещается уже.
Угу. Этот.
Там уже трещины идут. Начиная, ну, папа пытался подлатать, но, видишь, он уходит туда. Летом холодно, зимой тепло.
Угу. Ковры, диваны. Это по-польски это диваны, прикинь.
Да?
Ты не прикалывайся.
<laughs> Я не знал.
Диваны. Диваны wszędzie tutaj są.
Это...
A что ты называешь диваном?
<laughs> Диван это диван. <laughs> Это на чем сидят.
Tak, dla nas dywan to to. <laughs> Kanapa. Ej, można zdawać, czy nie?
Тут больше всего папа.
Папа строгий?
Ну, есть такое, да. Ну, хотя я даже не знаю, как он <laughs> отнесется к гостям, да.
Отнесется, да-да-да.
Это что, субтитры пишешь?
Да, конечно, они же не понимают. Wa, ale czekajcie, patrzcie, tutaj niby nic nie ma, coś tam kurtyna, a tu się wchodzi do jeszcze jednego pokoju. E, porównując ze mną, tutaj stoję i tutaj jest to. Jest bardzo nisko.
Можно было снять, как я, как меня не видно.
O, no, no, no. U ukryty pokój. A тусу никогда не делаете, да?
По несколько дней. Не, никогда. Ну, то есть тут ничего такого не было. Тут дом просто стоит, и все так.
И типа они в Бендерах живут, да?
Да, мы в Бендерах живем.
А там еще что-то скрыто, да? Под ковром, под ковром еще, еще одна комната.
А там, там, короче, нет, там, там,
Ну как ты прошел? А, это круг. Как ты как здесь оказался?
тут доска, потому что с той стороны, когда печь разжигаем, чтобы ковер не грелся.
E, tutaj wychodzimy. Coś takie kółko zrobiliśmy. Jeszcze ostatnie wam pokażę. Rozumiem, dlaczego dla nich malowanie ścian, dla ludzi z miast, malowanie ścian nie jest czymś e, dobrym w ogóle zajęciem, bo tak się robiło gdzieś na wsi. Co wy robicie?
Переместить его.
Пиздим, пиздим, пиздим. Красота. I w ogóle jak na przykład ja u siebie w ściany pomalowałem, to u mnie moja rodzina na przykład powiedziała, że to w ogóle jest dziadowstwo, że to jest nie jest, powinien po prostu normalnie sobie mieć tapety na ścianach albo dywany.
Блин, классно.
Jest naprawdę najlepsze w takich rzeczach. Сколько мы проехали? сорок километров.
Przyroda i przystanek na jedzonko. Wiecie, w życiu bym tą parówkę sobie nie kupił w Tyraspolu, jak siedzę w domu. A teraz to jest bo jest tania, jest naprawdę nie jest, jest mięsa. A teraz to jest najlepsza parówka w moim życiu. Lepsza niż ta w Biedronki. Tam охуенные parówki były. Ja, mówię. Realno. Żeby nie chorować. Polskie jabłki, ruska wodka. <laughs>
Там запить.
Na zgórze.
Mm.
Za всех.
Что запить? А вот может тоже сладко.
No, troszeczkę.
Да.
Póki oni pojechali e, naprawiać to koło, myślę, że możemy się przejść. Pokażę wam jeszcze coś, jak to wszystko wygląda e, w dziesięciu minutach, no piętnastu minutach na rower rowerem od Bender. Ciekawe, jest dużo różnych kolorów. I każdy kolor jest bardzo taki jasny, taki, nie wiem, kolor jest kolor, tak. Nie ma pastelowych kolorów. Czasami nawet nie pasujące do siebie, ale ogólnie to robi fajny klimat. W sensie, że to robi taki klimat wschodni. Tak naprawdę nawet nie zwracam uwagi na niego, jak tylko po tym jak zacząłem pracować z turystami, to się zaczęło tak, że zacząłem zwracać uwagę na to wszystko. Dla mnie to było po prostu, no jest biednie. Na wioskach zawsze bieda, w mieście no w miarę okej. A tak już jak turyści zaczęli przyjeżdżać, a później już jak pojechałem do Polski, to za... teraz widzę tą różnicę. I różnica jest wielka. Nie jest to samo, <laughs> jak ktoś mówi. Tu jeżeli porównywać, to nie jest tak źle. Niektóre wioski nawet centralnej nie mają i tego nie mają. I mają tam sklep jeszcze. Tak się okazało, gdzie można płacić rublimi, rublami. Um, bo i tak tutaj ludzie wyjeżdżają do Bender na zakupy. Czasami jak czegoś potrzebują. A my sobie wracamy. Kurczę, jestem ciekaw, co tam w tej piwnicy się znajduje. No fajnie, fajnie tutaj, jak na dom, gdzie nikt nie mieszka. No oczywiście prasy. Dla robienia wina. Tu ścieka sok. Poland Rock. Jeszcze dotarł, to na ostatni Woodstock był. Dotarł do, do, do takiej wioski. No jechaliśmy, jechaliśmy i przyjechaliśmy. Sytuacja jest taka, jedziemy teraz, ja wezmę rower Saszy. No, znaleźliśmy tutaj człowieka, który tam naprawia jemu te, to koło. I teraz musimy iść spacerem tam, a on właśnie pojechał moim rowerem. Niezłe zakończenie dnia, a jeszcze się widzimy e, z Polakami, którzy na mnie czekają teraz w Tyraspolu, żeby pójść do garaża, bo tak poprosili, nie chcieli zwiedzania, a chcieli tylko, tylko po prostu pojechać do garaża, czyli jeszcze będzie picie dzisiaj. Tak, klejesz?
Ну на.
Niuchasz klej.
Да. Да, это стою на ней.
<laughs> Он клеит, стоит на нем.
<laughs> To ty klejesz!
Так я тебе показываю, блядь, видишь, ну.
Ja nie понял, że.
A dzieciaki na tą, na tę sytuację, na ten, na, na ten problem oglądają jako telewizję. <laughs> Dla nich to jest po prostu pokos, jakiś show. Dobra, ciemno się zrobiło, więc już wyłączam sobie kamerę. Ej, dotarliśmy tutaj do trolejbusu.
Мог сделать вид, что
Dzięki, że mamy trolejbus, e, który jedzie z jednego miasta do drugiego, z, czyli z Bender do Tyraspola. I mamy taką sytuację teraz. Jeszcze teraz spotykam Polaków i idziemy do garażu. Ale jestem już zmęczony. I mamy konduktorkę w środku. Cześć.
Куртки нараспашку, козырьки назад, паря. Кто старых закалок предпочитает аналог. По тротуарам катит, листая баллад.